Siódme. Nie kradnij.
Moralność jest miarą właściwą człowieczeństwa. W niej i przez nią człowiek realizuje siebie, gdy czyni dobrze. Gdy postępuje źle, niszczy ład mądrości w sobie samym, a także w międzyludzkim i społecznym zasięgu swego bytowania. Nie kradnij, to znaczy nie nadużywaj tej twojej władzy nad własnością. Nie nadużywaj tak, że inni przez to stają się nędzarzami. Bóg jest zwięzły. Mówi krótko. Nie nadużywa słów. Ale te słowa pokrywają obszary życia ludzkiego bardzo rozległe i wymiary ludzkiego bytowania bardzo złożone.
Nagi przyszedłem na świat i nagi stąd odejdę. A ty? Chciałbyś mieć trochę tobołków i nie przejdziesz przez ucho igielne. Słyszysz z każdego miejsca nieumarłe nigdy sumienie. Cóż ci pomoże, jeśli cały świat zyskasz, a na duszy swej poniesiesz szkodę? Gdy miłość zdenerwujesz, każdy grzech jest ciężki.
Raz. Osoba to Polak, więc przez wielu doceniany. Widział ciebie świat, kiedy zostałeś wybrany. Powołanie, dar od Boga, to potwierdza pontyfikat. Nie wspomnę o zasługach czy też pracy. Wielu takich było, co wątpiło w polski naród. Nie liczyli z naszym losem, tylko z przypływem dolarów. Świat przejrzał na oczy, kiedy przekazałeś prawdę. Sam wojnę przeżyłeś, zdobyć wolność przez walkę. Honor i oddanie, dziś już mamy wolność słowa. Dzięki niemu tutaj jestem, prezentuję tu swój wokal, słowa dla nas wszystkich, lecz niektórzy unikali. Stąd zamach na ciebie, widocznie się ciebie bali. Pokój tu zawitał, kiedy wojna była w planie. Ktoś u góry jednak czuwa, chwała za to tobie, panie. Ile zasług ma na koncie, nie wymienię w tym kawałku, by wyrazić, jaka moc, jaka siła w tym Polaku.
Ojcze Święty, Ojcze Święty, szanuję Cię naród, który kiedyś był wyklęty, ej. Ojcze Święty, mocno wierzę, nikt ci tego nie dał, nikt ci tego nie zabierze. Ile krajów tu odwiedził, jakie tego są efekty. Wiara zawitała zewsząd idące respekty. Chyba nie przypadek, o nim mówiła matka. Fatima się sprawdziła, ty walczyłeś do ostatka. Był tu osiem razy, z chęcią wrócił do ojczyzny. Mimo tego to co było pozostały po tym blizny. Wielkie powitanie ze stolicą apostolską. Ile pracy włożył w to, żeby Polska była Polską. Ty i Lech Wałęsa, dzięki wam o nas się mówi. Choć nie znają położenia, każdy wie za co pochlubi. Świat cię błogosławił, dla Polaków to za mało. Zróbmy ten krok, wyświęcić by pasowało. Ojcze Święty, Ojcze Święty, szanuję cię naród, który kiedyś był wyklęty, ej. Ojcze Święty, mocno wierzę, nikt cię tutaj nie dał, nikt ci tego nie zabierze, ej. Ojcze Święty, Ojcze Święty, szanuję cię naród, który kiedyś był wyklęty, ej. Ojcze Święty, mocno wierzę, nikt ci tego nie dał, nikt ci tego nie zabierze, ej. Ojcze Święty, Ojcze Święty, szanuję cię naród, który kiedyś był wyklęty, ej. Ojcze Święty, mocno wierzę, nikt ci tego nie dał, nikt ci tego nie zabierze.
Ósme. Nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu twemu.
W ogóle nie da się zachować ósmego przykazania, przynajmniej w wymiarze społecznym. Jeśli brakować będzie życzliwości, wzajemnego zaufania i szacunku wobec tych wszystkich odmienności, które ubogacają nasze życie społeczne. Całe ludzkie bytowanie jest jakimś wielkim trybunałem. Ludzie słuchają, ludzie słyszą. I albo dociera do nich prawda, albo też nie. Starajmy się odnaleźć pełne znaczenie i wartość prawdy. Prawda, która wyzwala, wolność przez prawdę. Nigdy poza prawdą. Poza prawdą wolność nie jest wolnością. Jest pozorem. Jest nawet zniewoleniem.
Ludzie myślą, że kamienne słowa zawsze ulatują w powietrze, a one nieraz, zamiast ulecieć, spadają nam na głowę. Prawda często milczy. Martwią się tylko ci, którzy chcą być jak katechizm i na każde pytanie mieć koniecznie odpowiedź.
Chcemy być wielcy bez łez i cierpienia, łatwo żyć to tylko złudzenia. Kochać miłością, która nie boli i nad swym życiem nie tracić kontroli. Więcej brać niż dawać łatwo przychodzi, o sobie zapomnieć to w bólu się rodzi. W powodzi kłamstwa nie stracić godności i nie zagubić swej tożsamości. Tylko miłość nam pozwala bez lęku żyć, w deszczu troski prześladowań. Prawda nie pozwala już dłużej w miejscu tkwić, nawet mimo ciągłych szykan. To, co niemożliwe, możliwym znów stanie się, gdy nie zabraknie ci odwagi, by na nowo znów próbować ocalić to, co zginęło mimo walki. Tylko miłość nam pozwala bez lęku żyć, w deszczu troski prześladowań. Prawda nie pozwala już dłużej w miejscu tkwić, nawet mimo ciągłych szykan. To, co niemożliwe, możliwym znów stanie się, gdy nie zabraknie ci odwagi, by na nowo znów próbować ocalić to, co zginęło mimo walki.
Dziewiąte. Nie pożądaj żony bliźniego swego. Dziesiąte. Nie pożądaj żadnej jego rzeczy.
Pożądanie rzeczy opanowuje tak serce ludzkie, że nie ma w nim już niejako miejsca na dobra wyższe, duchowe. Człowiek staje się poniekąd niewolnikiem posiadania i używania, nie bacząc nawet na własną godność, nie bacząc na bliźniego, na dobro społeczeństwa, na samego Boga. Jest to pożądanie zwodnicze. Wolność jest trudna, trzeba się jej uczyć, trzeba się uczyć być prawdziwie wolnym, trzeba się uczyć być wolnym tak, ażeby nasza wolność nie stawała się naszą własną niewolą, zniewoleniem wewnętrznym, ani też nie stawała się przyczyną zniewolenia innych. Te katechezy związane z dekalogiem są może najlepszą przysługą, jaką pielgrzymujący papież mógł oddać swoim rodakom w czasie tej pielgrzymki. Pozostaje jeszcze jedno i największe przykazanie, przykazanie miłości.
Mój Bóg jest głodny, ma chude ciało i żebra, nie ma pieniędzy, wysokich katedr ze srebra. Nie pomagają mu długie pieśni i świece, na pierś zapadłą nie chce lekarstwa w aptece. Bezradni rząd, ministrowie, żandarmi. Tylko miłością mój Bóg się daje nakarmić.
Oto dekalog, mówi mój papież, konkretny projekt, według którego mam budować swoje życie, aby ocalić godność i człowieczeństwo. Jest nadzieja, że nie zbłądzę. Trzeba tylko iść wytyczoną przez niego ścieżką i co dzień od nowa wsłuchiwać się w najpiękniejsze w dziejach ludzkości przesłanie.
Każdy z was, młodzi przyjaciele, znajduje też w życiu jakieś swoje Westerplatte, jakiś wymiar zadań, który trzeba podjąć i wypełnić, jakąś słuszną sprawę, o którą nie można nie walczyć, jakiś obowiązek, powinność, od której nie można się uchylić, nie można zdezerterować. Wreszcie jakiś porządek praw i wartości, które trzeba utrzymać i obronić. Tak jak to Westerplatte. Utrzymać i obronić w sobie i wokół siebie, obronić dla siebie i dla innych.
Jesteś światłem w świecie ludzi, światłość Bóg Tobie dał, Tobie dał. Zamieszkałeś w domu Pana, w Tobie siłę i moc będę miał. Jesteś światłem w świecie ludzi, światłość Bóg Tobie dał, Tobie dał. Zamieszkałeś w domu Pana, w Tobie siłę i moc będę miał. On papież mój, papież twój, papież nasz, to Bóg go wybrał Maryją. Janie Pawle drugi, o łaski prosimy za Twoją świętą przyczyną.
Uczyłeś, że świat może zbawić tylko miłość, bo jest silniejsza od nienawiści.
Że każde ludzkie życie jest święte i że stając w obronie człowieka nie należy się lękać.
Że wolność to odpowiedzialność za siebie oraz innych i że tylko prawda może wyzwolić.
Że trzeba od siebie wymagać, nawet wtedy, gdy inni od nas nie wymagają.
Że nie jest dziś łatwo być człowiekiem sumienia, a skoro nie jest łatwo, to tym bardziej warto.
Totus tuus, drogą życia, zawołaniem dla Ciebie i mnie. Dał nam papież ducha wyboru, w opiekę Matce, jak on powierz się. Totus tuus, drogą życia, zawołaniem dla Ciebie i mnie. Dał nam papież ducha wyboru, w opiekę Matce, jak on powierz się. On papież mój, papież twój, papież nasz, to Bóg go wybrał z Maryją. Janie Pawle drugi, o łaski prosimy za Twoją świętą przyczyną. Ojcze Święty, Ojcze Święty, Ojcze Święty, za nas proś. Ojcze Święty, Ojcze Święty, Ojcze Święty, za nas proś.